Prom dopływa już do Mariehamn, więc pora przygotowywać Junaka do pętli po Alandach. Dużym zaskoczeniem jest dla mnie na Alandach to, ile jest tutaj prawdziwych oldtimerów, takich z krwi i kości utrzymanych w pięknym stanie, co świadczy o szacunku dla tej motoryzacji. Dużo też amerykańskich modeli, ale już totalnie rozwaliło mnie miejsce takie jak to. Stara, zabytkowa stacja benzynowa. Rozpoczyna się złota godzina. Słońce pada z odpowiedniej strony, więc mała przerwa na fotosesję junaczka. Piąta rano na promie Baltic Princess. Wschód słońca nad Szwecją, czyli rozpoczynamy dzień dziewiąty, ostatniej tej wyprawy. Dzisiaj jedynie Sztokholm, w zasadzie krótki layover, 12-godzinny. Przybijamy za godzinę do Sztokholmu, odpływamy o 18 spod Sztokholmu, więc kilka godzin i jest kilka rzeczy, które chciałbym w Sztokholmie zobaczyć. Pierwszy punkt w Sztokholmie, który bardzo chciałem odwiedzić, to właśnie ten budynek kościoła, który jest za mną. Jest to w zasadzie już tylko budynek kościoła, bo w środku mieści się browar Omnipollo. Piwnym geekom bardzo znany, dla tych, którzy nie wiedzą. Omnipollo to browar, który zasłynął z wypromowania trendu na piwa pastry, czyli piwa, które smakują różnymi produktami cukierniczymi, czyli sernikami, ciastami, szejkami i innego typu, tego typu produktami.
A stoi za tym ciekawy człowiek, Etiopczyk, który właśnie wyemigrował do Szwecji, skończył tutaj szkołę cukierniczą, by właśnie potem warzyć piwa, które smakują różnymi smakołykami. Niestety dzisiaj sobota, jest nieczynne, nikogo też nie ma w środku, więc lecę do kolejnego punktu, który chciałem tutaj odwiedzić. Muzeum Wazy w Sztokholmie poświęcone jest jednemu obiektowi, właśnie stojącemu za mną galeonowi, który zatonął prawie 400 lat temu w wodach portu sztokholmskiego w swoim dziewiczym rejsie. Nie przepłynął nawet kilometra, ale dzięki odpowiedniemu składowi mułu na dnie zachował się w nienaruszonym stanie i po 333 latach, w latach 60. ubiegłego wieku został wyłowiony, zakonserwowany i dodatkowo zrekonstruowany. Jest w 98% oryginalny. Zachowały się nawet żagle tego okrętu. Więc jeśli tylko macie okazję, musicie w Sztokholmie odwiedzić to muzeum, bo robi naprawdę piorunujące wrażenie. Ciekawostką jest też fakt, że okręt ten był budowany w odpowiedzi na rosnącą siłę Polski na akwenach Bałtyku, przez co następnie oskarżono również polskich agentów, wywiad o to, że wpłynął na plany konstrukcyjne tego statku tak, by zatonął w swoim dziewiczym rejsie. Na okręcie też umieszczano rzeźby, które miały przypominać, kto jest wrogiem załogi. I tutaj mamy polskiego szlachcica, który jest umieszczony pod ławką, jak pies ma szczekać i błagać o litość. Przybyliśmy już w Gdańsku, czyli ostatnie kilometry Gdańsk-Lębork przede mną. Dzień w Sztokholmie dał mi nieźle w kość. Poranek jeszcze niczego tego nie zapowiadał. Zjadłem pyszne śniadanie, pojechałem do Muzeum Wazy, ale w tym czasie zaczął się rozkręcać deszcz. 70 kilometrów, które miałem do pokonania do promu. Jechałem w rzęsistym deszczu, w połowie tej drogi deszcz zalał telefon, w którym miałem nawigację i mocno poturbowany dojechałem na prom i teraz 18 godzin w promie i ostatnie kilometry tej wyprawy. Zmęczony, ale zadowolony, mijam ostatnie kilometry po kaszubskich drogach, moich ukochanych Kaszubach, więc wszystko wskazuje, że bałtycką pętlę uda się domknąć w 10 dni. Jeszcze tylko kilkanaście kilometrów.